W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza powiemy o wsparciu dla stowarzyszeń, organizacji i fundacji. Poinformujemy o rekrutacji do miejskich szkół podstawowych i przedszkoli. Porozmawiamy o nowym rozkładzie jazdy M Z K, a także zapowiemy rekrutację na nowe kierunki studiów na oświęcimskiej uczelni. Oświęcimskie organizacje pozarządowe, które są ważnym partnerem miasta, mogą liczyć na dotacje wspierające ich działalność, będącą uzupełnieniem działań miasta w wielu obszarach.
Wielu mieszkańców korzysta z jednej strony z tych organizacji, z ich aktywności, ale z drugiej strony jest też wielu mieszkańców, którzy się aktywizują właśnie w tych różnego rodzaju stowarzyszeniach. I, i ja zawsze mówię, że te stowarzyszenia, organizacje to taki sól ziemi tak naprawdę. To ci ludzie właśnie tworzą też tego ducha miasta, dodają dodatkowy taki asumpt do różnego rodzaju aktywności i chwała im za to. Miasto wspierało i dalej będzie wspierało ich działalność finansowo. To bogactwo, którym jest aktywność stowarzyszeń, organizacji pozarządowych, należy wspierać, należy utrzymać dla dobra miasta i dla dobra mieszkańców Oświęcimia.
Wśród stowarzyszeń, organizacji, fundacji, które aktywnie działają w różnych strefach życia społecznego, kulturalnego, sportowego oraz w zakresie pomocy społecznej czy pomocy osobom niepełnosprawnym, rozdysponowano z budżetu miasta milion dwieście tysięcy złotych. Jednym z beneficjentów jest uczniowski klub sportowy Kadet.
Dzięki współpracy, współpracy naszego klubu z miastem, które nas tutaj oczywiście wspiera bardzo mocno. Jest to taki pomysł, który ma na celu y, zagospodarować wolny czas dzieciakom, y, nie tylko tym, którzy trenują y, na co dzień, y, że tak powiem, y, można powiedzieć zawodowo, ale również ci, którzy chcą trenować y, zupełnie hobbystycznie, są pasjonatami koszykówki. Tutaj jest obecnie prawie sześćdziesięciu zawodników. Oni wszyscy trenują na dwóch właśnie halach i mogą, że tak powiem, swój czas wolny zagospodarować. Tu nie ma smartfonów, tu nie ma komputerów, tu nie ma różnych innych rzeczy, które pochłaniają te dzieciaki w, w dzisiejszych czasach, czyli pochłaniają ten świat wirtualny. Tutaj chłopcy poznają nowych kolegów, no, sprawdzają się, trenują, porównują. Myślę, że to jest fajna oferta.
Dotacje trafiły nie tylko na szkolenie sportowe dzieci i młodzieży, ale też na turystykę, wypoczynek oraz projekty kulturalne i wspierające tworzenie więzi lokalnych. Przyznano je również organizacjom pozarządowym prowadzącym świetlice, działającym w zakresie opieki nad chorymi czy promującymi zdrowie psychiczne i propagującym ideę honorowego krwiodawstwa. Jest też znaczna pomoc dla osób niepełnosprawnych. Pieniądze przyznano również na prowadzenie i utrzymanie schroniska dla bezdomnych zwierząt w Oświęcimiu.
Rodzice dzieci, które w tym roku rozpoczną edukację szkolną, mogą już zapisywać swoje pociechy do miejskich szkół podstawowych. Rekrutacja ruszy bowiem w poniedziałek trzynastego lutego.
Każda szkoła w mieście Oświęcim jest inna, ma swój własny charakter, ma ciekawą ofertę własną, przygotowaną indywidualnie przez daną placówkę, przez daną szkołę i te oferty są tak różnorodne i tak dostosowane do potrzeb dzieci, że zawsze każdy znajdzie coś dla siebie, coś interesującego, coś, co pomoże rozwijać się jego dziecku. Oprócz zwykłej nauki jeszcze dodatkowe umiejętności mogą te dzieci rozwijać, kształcić i doskonalić w naszych szkołach. Jeżeli chodzi o przedszkola, to ta rekrutacja zaczyna się nieco, nieco później, ale też w, też w lutym. I te przedszkola również bardzo często współpracują z naszymi szkołami, jednostkami, z MOSiR-em i organizują dodatkowe różne ciekawe zajęcia pozwalające dzieciom rozwijać się nie tylko poprzez zwykłą naukę czy pracę w przedszkolu, ale również poprzez wychodzenie poza teren przedszkola.
Rekrutacja uczniów na rok szkolny dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego i przedszkolaków jest prowadzona z wykorzystaniem systemu elektronicznego Nabór firmy Wulkan, który znaleźć można na stronie internetowej Urzędu Miasta.
Uruchomiliśmy specjalną stronę internetową, na której rodzice dzieci e, mogą znaleźć wszystkie informacje dotyczące oferty każdej ze szkół bądź przedszkoli miejskich. E, Rekrutacja do szkół rusza trzynastego lutego, natomiast do przedszkoli dwudziestego siódmego lutego. Wszystko odbywa się za pośrednictwem internetu i każdy rodzic może wybrać trzy placówki dla swojego dziecka, natomiast kompleksową obsługą zajmuje się placówka pierwszego wyboru. Na stronie internetowej po zalogowaniu rodzice mogą na bieżąco śledzić postępy rekrutacji, otrzymując zwrotne informacje na temat tego, czy wniosek jest kompletny, czy należy jeszcze dostarczyć jakieś dodatkowe dokumenty. Tam też znajdą informacje na temat wyników rekrutacji po oczywiście zalogowaniu się swoim loginem i hasłem, do którego nikt inny nie będzie miał dostępu poza rodzicem.
Od poniedziałku trzynastego lutego w Oświęcimiu będzie obowiązywał nowy rozkład jazdy. Co się zmieni w kursowaniu autobusów, jak również o powody tej decyzji pytamy prezes Miejskiego Zakładu Komunikacji Bożenę Fraś.
One są wywołane głównie trudną sytuacją kadrową i finansową również, ponieważ na pewno Państwo wiedzą, że w branży komunikacyjnej brakuje w Polsce ogólnie sto pięćdziesiąt tysięcy kierowców. Dotyczy to kierowców również autobusów. No i niestety nas, nas też spotyka taka trudna okoliczność. I w związku z tym, że właśnie mamy te braki kadrowe, musieliśmy dopasować jakby możliwości wykonywania pracy przewozowej, czyli stanu zatrudnienia kierowców, Do tych wozokilometrów. I tym przede wszystkim jest podyktowana zmiana, która będzie obowiązywała od trzynastego lutego. Czym się kierowaliśmy? No, kierowaliśmy się na pewno potokami pasażerskimi i napełnieniami autobusów. Te redukcje dotyczą przede wszystkim nie tych najbardziej obleganych godzin, czyli godzin szczytowych do pracy, z pracy, do szkoły, do instytucji, tylko raczej w tych martwych godzinach. No i jest to redukcja, która powiedzmy sięgnie około dziesięć procent wozokilometrów.
Szczegółowe informacje można znaleźć na stronie internetowej miejskiego przewoźnika. Małopolska Uczelnia Państwowa imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego prowadzi nabory na dwa najnowsze kierunki studiów: pedagogikę resocjalizacyjną pierwszego stopnia i bezpieczeństwo wewnętrzne drugiego stopnia.
Oferujemy naszym studentom wykwalifikowaną kadrę dydaktyczną, jak również bardzo ciekawe miejsca praktyk. Szczególnie zwracam tutaj uwagę na to, że uczelnia ma podpisane umowy z Małopolską oraz Śląską Brygadą Obrony Terytorialnej.
Na kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne koncentrujemy się na szkoleniu praktycznym. Obserwujemy zajęcia w terenie, które są prowadzone przez żołnierzy sił specjalnych.
Pedagogika resocjalizacyjna jest nowym kierunkiem studiów. Prowadzimy w ramach kształcenia dwa moduły. Jest to moduł socjoterapii i moduł interwencji kryzysowej. Nasi absolwenci znajdą pracę w placówkach i instytucjach pomocowych, interwencyjnych, a także resocjalizacyjnych, bo to jest taki główny pion naszego kształcenia.